W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Kult Matki Boskiej, czyli to, co twierdzą nasi kochani bracia protestanci oraz inni, którzy ich naśladują, jest tak naprawdę wcale nie chrześcijaństwem, tylko jakimś takim pogańskim, podejrzanym kultem, reminiscencją religii starożytnego Rzymu czy Babilonu. No, zobaczmy, co Biblia mówi na temat Marii z Nazaretu, na temat tej, która przyjęła Słowo Boże i wydała je na świat. Rzekła Maria: wielbi dusza moja Pana i rozradował się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżoność służebnicy swojej. Oto bowiem odtąd błogosławioną zwać mnie będą wszystkie pokolenia. Natchniony autor poprzez usta Maryi jasno stwierdza, że błogosławioną ją zwać będą wszystkie narody. Czy nie kojarzy się wam to z tym? Fragment numer 2. A gdy zabrakło wina, rzekła matka Jezusa do niego: wina nie mają. I rzekł do niej Jezus: czego chcesz ode mnie, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła godzina moja. Rzekła matka jego do sług: co wam powie, czyńcie. Przeanalizujmy krótko sytuację. Mamy wesele. Super impreza. W ogóle wszyscy się bawią. Nowe małżeństwo, nowe szczęście. No po prostu radocha pełna. I nagle co? Tragedia, zabrakło wina. No to co dalej z weselem? Prawdopodobnie goście by musieli pójść do domu, no bo już nie ma się przy czym bawić. Pan Jezus widać taki dosyć niechętny jest w ogóle do tego, żeby tutaj coś działać, no bo no przyznajmy sobie szczerze, czy to jest poważna okazja do tego, żeby jakiś cud czynić? No ja rozumiem, ludzie niewidomi, chromi, prawda, tutaj niemowy, opętani, no to to jest dobra okazja, żeby tu Pan Jezus pomógł człowiekowi, no ale bo wina zabrakło. No ale jak widzimy, mama go poprosiła, powiedziała, no synku, no weź zrób, no widzisz, impreza się rozejdzie, przecież było tak wesoło. No i co? No i zrobił, bo mama poprosiła. Przecież to jest takie ludzkie. Maryja jest tutaj pośredniczką łask od Pana Jezusa. Słudzy poprosili Marię, żeby się wstawiła i Pan Jezus zadziałał. Proste. I jeszcze mała uwaga. Słowo niewiasta, która tutaj pada, nie jest wcale jakieś obraźliwe. Komuś może się wydawać, że Pan Jezus powiedział: kobieto, co ty sobie wyobrażasz? Nie, nie, niewiasto to był po prostu termin, którym Pan Jezus zwrócił się do swojej mamy. To było coś w stylu pani matko. No, to brzmi trochę inaczej niż kobieto, co ty ode mnie chcesz? I ostatni fragmencik. A gdy Jezus ujrzał matkę i ucznia, którego miłował, stojącego przy niej, rzekł do matki: niewiasto, oto syn twój. Potem rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od owej godziny wziął ją ów uczeń do siebie. Słuchajcie, Pan Jezus wisi na krzyżu. Bóg oddaje swoje życie za grzechy świata. Sytuacja jest naprawdę bardzo poważna i co jak co, ale w tym momencie Pan Jezus nie rzucałby żadnych słów na wiatr.
Jan symbolizuje Kościół, który stał przy Jezusie, bo to był jedyny uczeń, który został. Jedyny uczeń, który nie stchórzył, albo nie zdradził, albo się nie zaparł. I on symbolizuje Kościół z Wieczernika, który tam był i trwał pod krzyżem. I on ten Kościół oddaje w opiece swojej matce. Przekazuje go niejako swojej matce. No czyż potrzebny jest mocniejszy cytat, który miałby uzasadnić rolę Matki Boskiej w Kościele katolickim? No wydaje mi się, że nie.